Nawiązujemy do chlubnych tradycji przedwojennych kas Stefczyka, gdzie w tamtym okresie kasy wspierały rozwój lokalnych społeczności, czyny patriotyczne, zabytki, utwory literackie. Po wojnie, po odbudowaniu tego ruchu spółdzielczości finansowej, Kasa Stefczyka, nawiązując do tych tradycji, od 30 lat wspiera różnorodne inicjatywy kulturalne. Dzisiejszy utwór jest takim zwieńczeniem 30-lecie Kasy Stefczyka.
Spółdzielcze kasy oszczędnościowe bardzo się zmieniły w ciągu ostatnich 30 lat. Z niewielkich instytucji działających przy zakładach pracy czy przy parafiach wyrosły na duże, nowoczesne instytucje, które świadczą usługi takie same, jak można znaleźć w bankach, ale jednak świadczą je inaczej i w innym celu. To jest najważniejsza różnica pomiędzy kasami a bankami. Kasy są po to, aby służyć, nie po to, aby gromadzić zyski.
Stawiam wam przede wszystkim dobre
Teksty nie były łatwe i nie są łatwe także dla słuchacza. Niektóre nawet można powiedzieć, że są całkowicie amuzyczne, aczkolwiek trzeba zaznaczyć, że teksty Wyspiańskiego, przede wszystkim Wesele czy Noc listopadowa, to stanowią swego rodzaju, można powiedzieć, taką literacką operę. Także no, tu może było jakoś łatwiej dobrać warstwę muzyczną, ale jednak tekst ciążył, dał kłopotu. Cały proces trwał z przerwami rok czasu.
Było bardzo dużo wzruszeń ze względu na to, że utwór zawierał wspaniałe teksty literackie i z Wesela Wyspiańskiego, i przesłanie pana Cogito. Poruszał kwestie uniwersalne i jak ważna jest właśnie wierność tym ideałom ponadczasowym.
Powiem bardzo osobiście, ten koncert dziś uświadomił mi, jak bardzo wielki deficyt w Polsce mamy rzeczy polskich. Bo i Kasa Stefczyka, i te utwory, które dziś usłyszeliśmy, i postacie historyczne, na których życiorysach został ten koncert oparty, to są rzeczy arcypolskie, poświęcone osobom budującym Solidarność. To są rzeczy poświęcone Polakom, którzy tutaj na Jasnej Górze zawierzały Polskę Matce Bożej Częstochowskiej. To są wreszcie osoby, które dzisiaj, przenosząc ten duch Solidarności, pomagają Ukrainie. To jest coś, z czego jesteśmy znani w świecie i być może nawet sami nie za bardzo potrafimy się tym chwalić, ale posłuchajmy tego trochę z boku, zobaczmy, jak to wygląda i bądźmy z tego naprawdę dumni. No taka jest Polska. O Polsce nie należy mówić jakoś nadzwyczajnie dobrze, wystarczy mówić prawdę i wtedy już wyjdzie naprawdę dobrze.